Nikt im nie obiecywał sprawiedliwości. Start do ostatniego etapu, ostatniego boju był jednoczesny, ale meta istniała tylko dla jednego. Dwieście mikroskopijnych istnień ruszyło w drogę, która nie była podróżą, lecz selekcją. Reszta świata nie zauważyła tego wyścigu. A właśnie tam, w ciszy ciała, decydowało się więcej niż na niejednym polu bitwy. Każdy z nich niósł w sobie projekt człowieka. Inny kolor oczu, inne proporcje twarzy, inne skłonności, inny zestaw lęków i talentów. Jeden miałby cierpliwość do dzieci, drugi nerwowość artysty, trzeci upór urzędnika, czwarty melancholię poety. Jeden kochałby szybko i gwałtownie, inny powoli, ostrożnie, jakby całe życie ćwiczył rezerwę. Dwieście wersji przyszłości tłoczyło się w wąskim korytarzu możliwości. Potem został tylko jeden. Spermatozoid, jak uczenie mówi biologia. Nie dlatego, że był najszlachetniejszy, nie dlatego, że zasłużył. Po prostu najszybszy, najlepiej ustawiony w chaosie startu, szczęśliwie wypchnięty przez biologię. Reszta zniknęła bez pomnika, bez żałoby, bez nawet symbolicznej minuty ciszy. Dwieście niewydarzeń, dwieście niebiografii, dwieście nieemocji, dwieście światów, które nie zdążyły nawet się zacząć, a już zostały zamknięte. Ten jeden wyrósł na człowieka. Uczył się chodzić, przewracał się, mówił pierwsze słowa, chodził do szkoły, zakochywał się, popełniał błędy, płacił rachunki, odkładał marzenia na później. Patrzył czasem w niebo i myślał, że jego życie jest wynikiem decyzji, pracy, charakteru. Nie wiedział, że najważniejszą wygraną odniósł, zanim zdążył mieć imię.
Czasem, gdy ogarniała go bezsensowna melancholia, nie rozumiał, skąd się bierze. Jakby nosił w sobie cichy pogłos czegoś większego niż własne doświadczenie. A to była cisza po tamtych, którzy nie dostali szansy krzyczeć, śmiać się, kochać, starzeć się, żałować. Bo narodziny jednego człowieka są jednocześnie pogrzebem setek możliwych. I może dlatego życie tak boli, bo zaczyna się od zwycięstwa, które jest też pierwszą stratą.